Punkty A, B, C, D, E, F, G, H i J dzielą okrąg o środku S na 10 równych łuków. Oblicz miarę kąta wpisanego BGE zaznaczonego na rysunku. Szukamy kąta BGE. Zobaczmy, że odcinek BG jest średnicą tego trójkąta. To jest być może przydatna informacja, bo przechodzi nam przez punkt S. Teraz poprowadźmy odcinek SE. Zobaczmy, że odcinek SE wyznacza teraz nam łuk BE, znaczy jakby kąt środkowy oparty na łuku BE. I teraz popatrzmy na ten kąt środkowy oparty na łuku BE. Zobaczmy, że ten łuk BE składa się z trzech mniejszych łuków. Z łuku BC, CD oraz DE. Całe koło, czyli całe 360 stopni, składa się z 10 łuków, czyli 10 EU. Dzielę sobie przez 10, czyli na jeden łuk przypada 36 stopni. Czyli tutaj na jeden łuk mamy 36 stopni, tutaj też mamy 36 stopni i tutaj też mamy 36 stopni. Czyli w sumie cały ten kąt ma 108 stopni. I zobaczmy, cały kąt BSE, może tutaj zaznaczę 108 stopni, to jest 108 stopni, jest oparte właśnie na tym łuku. To kąt BGE jest kątem wpisanym, opartym na tym samym łuku, a kąt wpisany oparty na tym samym łuku jest o połowę mniejszy, czyli stanowi połowę od kąta środkowego, czyli to jest 1 druga ze 108 stopni, czyli 54 stopnie. Czy mamy taką odpowiedź? To jest oczywiście odpowiedź A.